Witajcie tutaj seversi w kolejnym Zagrajmy W dla kanału SeValionTV i nie jest to to duże Zagrajmy W, które obiecałem. Jeszcze nie. Otóż widzicie, że gram właśnie w Portal, grę wypuszczoną z pakietem Orange Box przez firmę Valve, autorów Half-Life 2. I na razie, jak widzicie, grzebię tutaj trochę w opcjach, ponieważ <laughs> chciałem tutaj znaleźć funkcję odpowiedzialną za napisy. O, tutaj. O kurczę. No dobrze. Jak widzicie, dopiero zaczynam grę. Zresztą nie ma się dziwić, bo dopiero co zainstalowałem, ale nie jest to ślepe, zagrajmy w. Już kiedyś w to grałem. Więc budzimy się w tej oto komnacie. Jest to właściwy wstęp do całej rozgrywki. Radyjko, które gra jakąś melodię. I mamy opis kontrolek. Na środku, jak widzicie, celownik. Możemy skakać. Tutaj mamy jakiś coś w stylu inkubatora. Kibelek.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
I tajemniczy komputer.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from
No i <laughs> jak widzicie, no gra jest trochę przesycona takim małym humorem.
The portal will open in 2, 1.
No i teraz macie za małą przerwę. W każdym razie, czy ja nie powinienem przypadkiem chodzić szybciej? Zaglądnę w opcje. Mhm. No fakt, jestem bardzo przygotowany, prawda? Nie, nie powinienem wcale ruszać się szybciej. No. Jak widzicie, tutaj jest skrzynka E, żeby podnieść ją. Tutaj jest portal to tak właściwie gra logiczna.
Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
Dość skomplikowane procedury.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes Through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
A, i tak w ogóle nawet ja czasem nie rozumiem. Tu są obrazki, dzięki którym możemy zobaczyć, czego możemy się spodziewać po danej lokacji testowej.
Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Musimy, no, na super przycisk, no, dać tą skrzynkę. Korzystając z portali. Ech, kurczę. Dziś portale pojawiają się w różnych miejscach w różnym odstępie czasowym. Jest on wystarczająco mały. Oho, przycisk.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Komputer wspomina, że no, część testu nie są, no, nie jest sprawdzanie efektów dłuższego zostawania w pobliżu przycisku. Jak widzicie, komnaty testowe są, no, bardzo małe. Bardzo małe, naprawdę.
You are doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Ale, oho. W każdym razie mamy tutaj maszynkę do robienia portali. Przynajmniej jednego typu portali. O, widzicie?
Very good. You are now in possession of the Aperture Science Handheld Portal Device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you.
No i oczywiście w najważniejszych momentach zacina się nasz komputerek. A w każdym razie teraz mamy urządzenie do tworzenia niebieskich portali. Jak widzicie, możemy tworzyć
Please proceed to the chamber lock. Mind the gap.
niebieskie portale. A tutaj, o! Za szybko przeszedłem przez niespodziankę, widzicie? Mamy tutaj coś, przez co nie możemy przeskoczyć, taki dołek. Więc użyjemy portali. To jest swoisty samouczek w używaniu portali. Możemy także używać ich w obie strony.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
Ciągle reklamowane są usługi Aperture Science. No, że tak powiem, naszego mocodawcy.
Późniejsze testowe komnaty, pokoje są bardzo, bardzo, bardzo trudne.
Welcome to test chamber 4. You're doing quite well.
Tutaj, tam mamy portal, a więc tu podłożymy portal ten i weźmiemy tą skrzynkę. Jak widzicie, na pierwszych poziomach nie ma tu za dużo kombinowania.
Once again, excellent work. As part of the required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
I jak mówiłem,
You will be entirely on your own. Good luck.
już mówiłem, to nie jest to ten, to zagrajmy w, które mówiłem w Pogadajmy Newsach, to duże, jest to tylko przystawka. A więc do następnego odcinka, żegnajcie.